Zdecydowanie przyszła pora zrobić obiad, proszę Państwa. Rozgoliłam się, jakoś mi ciepło było, teraz wstałam i mi się zimno zrobiło. No więc, a od razu wyjmę sobie patelnię, będę do Was mówić i będę robić, o, tu jest dobry kadr, tak jakoś tak powinnam Was ustawiać, bo ja zawsze jakoś tak ustawiam Was, że nie widać albo tu, albo tu. I Wasze patelnie też są takie wstrętne, ja nie wiem, ja nie mam siły, trudno, no taki brzydal. Ja nie wiem, czy to jest jakieś złego czegoś, nie będę Wam zbliżać, jest okropna, bo jest żółta, wygląda jakbym jej wcale nie myła. Czekajcie, przeleję sobie od razu tu. Niewygodna, wygodna. Bo jeszcze nie natrafiłam na taką butelkę z tym dozownikiem, co miałam kiedyś, bo mi Oskar zbił. Doświecę się jeszcze. Czy będzie dobrze? Może nie bardzo, ale ja muszę widzieć patelnię. Ona jest okropna, ja nie wiem. U mnie te patelnie prawie wszystkie takie się robią. I ja naprawdę myję ją za każdym razem, bo taka patelnia, powiem Wam, że jakby ktoś zobaczył, to powiedziałby, że jakiś brudas, zasłońmy ją olejem. A nie, bo miałam to przelać. Nie wiem, o co chodzi. I różnymi środkami, za każdym razem. I nie to, że mi pryska, no czasami pryska, no jak się smaży coś, no to też, ale ja nie wiem, jaką tu kupić. Czy macie, ja słyszałam o żeliwnych patelniach, myślałam nawet może o takiej żeliwnej, jak macie, albo dajcie znać, co wy robicie, że ta wasze patelnie są, te wasze patelnie są ładne, czyste i w ogóle, bo u mnie to już nie mogę na nią patrzeć i myślałam może, że żeliwne, powtarzam się, albo te takie ceramiczne, już nie wiem jaką kupić, żeby ona była po bokach zawsze taka, wiecie. Wlam olej, bo dzisiaj będę robić coś, co robiłam na święta, coś, co zamroziłam. Czekajcie, tylko niech to przeleję.
Mamo, popalę!
Co masz? Koparę?
Mamo, popalę!
Okej. Podpalisz? Nie, mama sama, bo no to nie da, niebezpieczne, dobra. Krokiety, moi drodzy, krokiety. Właśnie mam barszczyk.
Koparę? Nie, Niuniu nie pali sam, bo Nunuś sobie ostatnio palca też, wiecie co? Uparzył. Dobra. No więc mamy krokiety, ale poszukajmy, niech się nagrzeje. Poszukajmy barszcz. Kupowałam chyba barszcz. No. Ej, wiecie co, tam ostatnio wam wstawiam trochę tak poprzerywane te, o mam te filmy. Jeden chyba tylko mam, wystarczy. Może jest niedobry, ale uwierzcie mi, że mi on najbardziej smakuje. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Sorry, że wam tak ostatnio wstawiam takie trochę poprzecinane te vlogi, no ale jak ja nagrywam, a później montuję, okazuje się, żeby on trwał 40 albo 30 minut, to staram się jednak podzielić. I ten chyba, co wcześniej oglądaliście, tam z tymi włosami miało być i z kinem miało być w jednym, podzieliłam na dwa, dlatego że jak ja zaczęłam montować i dołożyłabym te moje włosy, to by było za 40 minut. Poczekajcie, zatrzymam was i pójdę. Mama, cicho! Wody naleję, żeby barszcz zrobić. Poczekajcie chwileczkę. Dobra, już jestem. Wezmę sobie już też moje krokiety zamrożone i już odmrożone. Dawno nie było. Od świąt, to już dawno. O, jeszcze nawet tak nie odmroziły. Zaraz będzie strzelać pewnie. Nie, jeszcze nie na szczęście. Okej, mam jeszcze zamrożonych. Mam zamrożony jeszcze bigos, moi drodzy.
Mamo,
Będziesz strzelał? Czym?
tam będzie.
Piękna pogoda, powiem wam.
Mamo, tam będzie.
Dobrze. Okej, jestem tak głodna. Zjem 3. Zjem. To zostawiam. Jestem tak głodna, bo... A, no <laughs> oczywiście, że jesteś głodna, bo wiecie, która u mnie jest godzina? 16. Czekajcie. Pół do 16. No to tutaj by się dziwić. Łyżkę. Dobra. No. Więc postaram się może krótsze nagrywać. Nie wiem, te vlogi już. Sama nie wiem. Może Oskar trochę ze mną wypije, zje tego barszczu. Wypije. I... O.
Mamo, ja nie jem.
Nie będziesz jadł?
Nie.
Okej. No a propos tej patelni, to nawet wiecie co, jak chciałam szorować te boki, nie brzydkie. Tego w ogóle nie idzie domyć.
Mamo, ja mam lunę.
Różnymi środkami. <clears throat> Brudne masz? To już ci przetrę. Poczekaj, mama ci przetrze, okej? Tylko to podłączę. Dobra. No dobra, to wycieram ci, synu. O, teraz zapalone światło i od razu zobaczcie inaczej. Mój, o nie, to tak nie widać. Mryga strasznie to światło, ale tak zrobię szybko, wygląda jak słońce.
Mamo,
Na dworze tak pięknie dzisiaj było, że byliśmy na dworku. Chyba z 2 godziny nawet. No piękna pogoda, żal byłoby naprawdę siedzieć. Ciepło, jak na styczeń bardzo ciepło. No powiem wam, że ja lubię przypieczone na zdrówko. No ale ten jeden to troszeczkę się bardzo...
Też zrobił dziurę w piaskownicy. Troszkę mi się za bardzo przypiekł, jak sądzicie. <laughs> Ale z drugiej strony jest okej, ale wiecie, jak mi ślinka leci. Dobra, jem, bo głodna jestem. U mnie na podłodze piły leżą. Piło, wyostrz się, Oskara. <laughs> Dobra, to i do tego barszczyk chyba jednak dwa mi wystarczą. Jak ja się najadłam, powiem wam, że po prostu zjadłam trzy, przyznaję się bez bicia, ale taka byłam głodna, jak jakiś wilkołak. I teraz żałuję, bo mi boli żołądek. Z przejedzenia to znaczy, że się żołądek rozciąga, to jest niedobre uczucie. A, tu mam krokieta, o tu, tu go czuję. O, mam brzuch, duży brzuch. Teraz wam pokażę. A, ej. O. Nie, nawet jak jest wypięty. <laughs> Plułam się. Nawet jak jest wypięty, to nie jest taki zły. Ale, no ale jeju, o matko, za dużo. O, tu go czuję, tu. Jakby mi tu stanął. Niewypchnięty jest. Takie coś miałam, jak miałam w ciąży. Fałda. Dobra. O, to nic? Może wiecie co, dlaczego? Nie no, krokiety 3 to jest sporo. Wiecie, naleśnik, panierka, kapusta plus szklanka tego. Tego, co piłam. No. O, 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 o. <laughs> Dobra. Garnij się, dziewczyno, nim twe dźwięk, nim twe dźwięk. Dobra, poczekajcie. Poczekajcie, musimy coś wstawić tak, żeby te osoby, które są bardzo miłe, miały o czym pisać, nie? I udostępniać sobie dalej. Więc uwaga, specjalnie dla was, moi kochani, państwo i panowie, to jest dla wybranych, kochani moi drodzy. Misiu, co robisz? Szklankę potłuczesz. Zaśpiewam wam piosenkę. Ogarnij się, dziewczyno, nim twe dźwięki przeminą, jeśli chcesz zostać młodą. Jak to było? Nie. Ogarnij się, dziewczyno, nim twe wdzięki przeminą, jeśli chcesz. Tererere, tererere. Nie pamiętam, jak to było. Nie wiem. Bo tutaj są takie osoby, które strasznie dużo wiadomości <laughs> dostaję, śmieszne. Właśnie zauważyłam, że niektóre osoby nie wiem skąd się wzięły, To nie są moje osoby te, które tu są, tylko osoby przyszły ze względu, widzę cię z shortsów, które bardzo też denerwują moje shortsy niektóre. Misiu, daj, bo potłuczesz szklankę. Nie, daj, bo potłuczesz. Cienka szklanka, co nie? Wiem, moje shortsy są bardzo denerwujące, ja wiem, ale mega dużo mają wyświetleń, więc wiecie, YouTube działa na zasadzie też wyświetleń. No wiecie, no i po co miałabym coś nagrywać, jakby miało 3, 4 wyświetlenia, 5, a mają po kilka tysięcy, no więc może głupie, nie głupie, ale na nich się zarabia, moi drodzy. Tak, na nich się zarabia, więc głupie czy nie głupie? Taka prawda. Więc zaśpiewałam piosenkę. Ogarnij się, dziewczyno, nim twe wdzięki przeminą, jeśli chcesz zostać młodą, tara, nie wiem, jak tam było, pośmiejmy się. Trzeba mieć po prostu dystans do siebie, ja taki owy mam, nie zawsze, no ale mam, no ale dobra, możemy się pośmiać, ale nie musimy kogoś obrażać, bo tak! Mamy z dziećmi, to tak trochę słabo wygląda, jak mi tu pisze jakaś mamuśka, ja wchodzę na jej kanał, bo ma, a tam filmiki z małym bąbelkiem i w ogóle. No proszę. Więc ogarnij się, dziewczyno, bo nieładnie jest pisać tak. Dobra, już nic nie ten, bo bardzo się nie ma co tam denerwować. Umyję sobie. Zamówiłam sobie te hantle, ciężarki, hantle, nie wiem, jak to nazwać. Myślę, że... Dobra, to jest barszczyk, wiesz? Myślę, że ja je powinny mi jutro przyjść, bo ja powiem wam, że wiecie, z czym ćwiczę, nie mam takiego obciążenia, no więc tutaj mam 2 litry wody, no to 2 kilo, nie? U niej ćwiczyłam...
Mamo, dobry barszczyk.
Dobry, słyszeliście? Dobry barszczyk? 3-kilogramowe, nie? No a tutaj mam 2 i drugi mam 2, no to za mało, a tam miałam 6, więc chciałabym też symetrycznie, żeby to wszystko współpracowało ze sobą. No niestety, stety i niestety znowu idę na te igły i tych igieł jeszcze będzie kilka. Te, co były pokazane ostatnio wam wbite, to jest połowa, nawet nie połowa tego, co ma być. No od środka tu przy bliznach, na razie miałam tylko 2 blizny obkute, a są 4, więc 4. Wiecie, mi one nie przeszkadzają, ale one mogą powodować właśnie ciągnięcie tych ścięgien w środku i ja nie mogę tak tej ręki do tego podnieść, dlatego trzeba jej jakoś rozluźnić. Ja się nie umiem za bardzo fachowo na ten temat powiedzieć, ale tak jak ona mi mówiła, no to może być też przyczyna, bo no niektóre ćwiczenia sprawiają mi ból w ramieniu, czuję ten ból, co nie? Ale też są ćwiczenia takie, które, no te takie bardziej rozciągające, które ciągnie mnie strasznie ścięgno. Nie wiem, wiecie, blizna, zrosty.
Więc... Bo są takie malutkie, że ja powiem wam, że na samym początku, jak, czekajcie, tu was postawię, będzie lepsze światło. A na samym początku myślałam sobie, że o matko, wyobrażałam sobie te blizny na nie wiadomo co, no nie wiadomo jakiej wielkości one będą, że nie wiadomo jakiej wielkości będą, a one są naprawdę malutkie i tak naprawdę to...
Już nie mam
Wypiłeś?
Tak
No nie wiem, czy to gdzieś są widoczne. Musiałabym wam tu z bliska pokazywać. O, tu jest jedna na pewno. To nie jest taka i ona już jest miękka. Powiem wam, że po jednym wkuciu jest miękka. Nie wiem, czy też wam mówiłam, czy nie, że z bliznami trzeba pracować, właśnie żeby się nie robiły wzrosty, nie ciągnęły. Z wszystkimi bliznami, nawet tymi takimi
Ja już
po porodzie od środka. Wiecie, po nacięciu, no ja z nimi akurat nie pracowałam, bo ja miałam je raz przed Nikolą. Przy Oskarku nie miałam żadnych nacięć, więc udało się uf, ale jeśli chodzi o poród z nacięciem, a bez nacięcia, jest różnica kolosalna, jest olbrzymia różnica, ale to już nie na temat. Słucham, synu.
Dapat
Oskar wypił cały barszcz. No, że też trzeba pracować, ja nie wiedziałam.
okazała
No ale...
Mama, to
Ciuciua, ciuciua, ła, ła, ciuciua, ła, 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 ła. Zapomniałam, co miałam powiedzieć.
Kajka.
Z Kajtkiem. Kogo najbardziej kochasz?
Kajka.
Kajtka. Nieraz na może widzieliście. A może Kajtek nas ogląda teraz? To co powiesz Kajtkowi? Czekajcie, chciałam... A dobra, poszedł. No, Oskar uwielbia Kajtka, to jest jego brat cioteczny, po prostu tylko Kajtko, Kajtko, kiedy jedziemy do Kajtko? <laughs> Nawet ogląda bajki z Kajtkiem, wiecie, to takiego chłopca Kajtka. No i co, jeśli chodzi o te blizny, no to powinno się z nimi pracować. Ja tam z nimi, z tymi nie pracowałam, no bo to już tyle, prawie 10 lat, no 10 lat minęło. Tak, przecież, no Nikola. I one mi, no są dni, że faktycznie czuję, że mnie ciągną, ale to wtedy trzeba pracować z nimi.
Mama.
No to jeśli macie takie po porodzie, no to powinniście pracować. Ta jest bardzo elastyczna, a była taka twarda i sztywna. No i nawet jak ona mówiła mi, to że trzeba, wiecie, tak rozciągać to, choć prawo, lewo. Dobra, nieważne, bo się powtarzam. Straciłam już tak wątek, więc już nie będę go ciągać. Misiek! Misiek! Oskaruś, zejdź stąd! Dobra, bo Oskarek już chodzi na stół, nie chcę, żeby spadł, więc odezwę się do was później!
Ej, wiecie co? Jest 16 godzina, 16:10 i jest jeszcze tak widno. No, dzień jest coraz dłuższy. Wiecie co, tak zmywając, przyszło mi na myśl jedna rzecz, bo zaraz ktoś mi napisze, ubiegając niektóre osoby, że nie ma mikrofonu, więc myślę, że może być trochę gorzej słychać. Że zaraz ktoś mi napisze, że aha, to czyli wszystko to, co nie, to na kasę, żeby kasa się zgadzała i la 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 la. Nie, no nie tylko dlatego, bo też z tego są korzyści. W sensie nie same materialne, jeśli chodzi o nagrywanie, ale są korzyści O różnym aspekcie, nawet takim, że ja mogę porozmawiać z kimś, no mimo, że to jest tak, wiecie, to nie jest to nie jest tak jakby piłeczka, która się odbija, że nie ma żadnego odzewu. Jest, bo wy odpisujecie i odpowiadacie i mogę z wami normalnie rozmawiać, pisać, czy nawet prywatnie, bo część z was też pisze do mnie prywatnie i kontakt mamy. No więc w tych gorszych dniach, złych i w tych lepszych, nie tylko wiecie, że a, bo ty nagrywasz, bo żeby coś tam ten... Może by tak to zabrzmiało, bo może tak to zabrzmiało, a chociaż nie pamiętam już, co tam dokładnie mówiłam, ale nie tylko dlatego. Bo przecież zanim zaczęłam cokolwiek zarabiać, to długo też nic nie było, więc mogłabym od razu przestać. Ktoś tu przyszedł. Ty tu przyszedł, a ty masz buraczkową buzię i do firanek? O, o. Co ty robisz? Cały czas?
Tak.
Ja już wracam. Kochani, więc żegnam się.